Hej, z tej strony ja, czyli Olek Czołek 1. Dziś gramy w FNAFa 1.
Halo?
Idź. Dobra.
Hej!
No idź. To tak. Zrobię chyba z tego serię. To tak.
Hello? Hello, hello?
Cicho bądź.
I wanted to record a message for you to help you get settled in on your first night.
Freddy'ego. Golkid X powiedział, że jak nagram z FNAFa 1 odcinek, to on będzie nagrywał z FNAFa 4.
I actually worked in that office before you. I'm finishing up my last week now, as a matter of fact. So I know it can be a bit overwhelming, but I'm here to tell you there's nothing to worry about.
Chcę zobaczyć, jak będzie reagował na jumpscare, więc... O, kurde.
You'll do fine. So let's just focus on getting you through your first week, okay?
Nie, zamknij się. One w pierwszej nocy będą raczej spokojne.
Let's see. First, there's an introductory greeting from the company that I'm supposed to read.
Wydaje mi się, że żaden się nie ruszy. O, zobaczmy.
It's kind of a legal thing, you know. Welcome to Freddy Fazbear's Pizza, a magical place for kids and grown-ups alike, where fantasy and fun come to life.
O Jezu, teraz do mnie dzwoni.
Fazbear Entertainment is not responsible for damage to property or person.
Okej.
Upon discovering that damage or death has occurred, a missing person report will be filed within 90 days or as soon as property and premises have been thoroughly cleaned and bleached and the carpets have been replaced.
Im się chyba nie chce wstać. Nudzi im się. Trochę tam.
Blah, blah, blah. Now, that might sound bad, I know, but there's really nothing to worry about.
Może wstaniecie czy coś? Ogólnie ja myślałem, że to są kolce, a to są czapeczki i chyba krzesła.
The animatronic characters here do get a bit quirky at night, but do I blame them?
To nie wygląda normalnie.
No. If I were forced to sing those same stupid songs for 20 years and I never got a bath, I'd probably be a bit irritable at night too.
Zobaczmy. Jej, oni się nie ruszają. Nie wiem, co oni robią.
So remember, these characters hold a special place in the hearts of children, and we need to show them a little respect, right?
O, no i te obrazki to...
Okay. So just be aware, the characters do tend to wander a bit.
Na Sunday.
They're left in some kind of free roaming mode at night. Something about their servos locking up if they get turned off for too long.
Napiszcie, czy chcecie z tego serię.
They used to be allowed to walk around during the day, too.
Dobra.
But then there was the bite of 87. Yeah. It's amazing that the human body can live without the frontal lobe, you know?
Zobaczmy. Dobra. Ja robię cięcie i widzimy się, jak ktoś z nich się poruszy.
Now, concerning your safety, the only
Dobra, jestem. Oni chyba się zaraz ruszą, tak mi się wydaje. I przed chwilą miałem halucynację, więc wydaje mi się, że ktoś może się ruszyć. I miałem Bonniego, ty lamusie. It's me. Napiszcie w ogóle, czy z czego chcecie następny odcinek, to może nagram.
Nie wiem, czemu sobie tu świecę. O, o kurde, Bonnie. Bonnie. Ty głąbie. Boję się go. Gdzie on? On tu był, prawda? No jasne. No i Chica. Aha. No to super. Dam, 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 tak. Cicho bądź. To jest trochę straszne. Boję się, co będzie w następnych nocach. A! To nagram ten odcinek tylko z tej nocy. To jest taki wstępny. A Foxy już się ruszył. No super. Tak. No czemu by nie? Ktoś tu zaraz podejdzie. Oni są takimi obsrańcami. Nie ruszać się. O Jezu. Nie podoba mi się to, co się dzieje. Nie, jest dopiero 3 AM. Coś czuję, że tu zginę. Nie wiem. O kurde. No już? Nie wytrzymam. Jesteś tu, jesteś. A ty? Też tu siedzisz. Nie wierzę. Na Foxy'ego na razie nie muszę patrzeć, bo on przybiegnie tam, gdzie jest Bonnie. Chyba odszedł. Tak. Boję się. W śmietniku śpię. Pomocy. Ciekawe, ile mi płacą. O Jezu. Chica tu zaraz będzie, tak mi się wydaje. To jest straszne. Czemu Foxy jest takim obsrańcem? Nie podoba mi się to, nie. Nie wiem, czy to przejdę. Raczej tak. Kurde. Weź ktoś podejdź do drzwi, żebym nie musiał się tu gapić. Ktoś jest? Kurde. Nie podoba mi się to. Ktoś tu zaraz będzie. Rozumiem, czemu on się tak. O kurde, co za obsraniec. Nie wiem, zamknę to.
Jezu. Kto? Chyba Chica jest w kuchni. Tak coś. Ale... Ej, Freddy? Ale mam słabe RNG. Nie, nie, nie. Nie na moje nerwy. Nie, nie. No nie, każdy teraz będzie dzwonił do mnie. No nie! A. Zaraz mi Chica tu wejdzie. Ja! Ah. Nie. No nie! Ja tu zaraz dednę przez to. Oni nie rozumieją, że jak nie odbieram, to nie odbieram. Dzwonią już dwa. Jest. Mam dość. No nie! Dobra. Do zobaczenia, nara. Ach. Nie, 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 nie. Mogę z tego wyjść? Ja bardzo chcę z tego wyjść. Proszę, ja chcę z tego wyjść. No nie mówcie, że nie mogę. Nara?
Deszcz.
Dobra, jak podobał wam się odcinek, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek. Pa.